Bądź mną. Level 22,5. Generalnie klasyczny przykład życiowego przegrywu i spierdolenia. Problemy z nawiązywaniem normalnych kontaktów z ludźmi, odkąd pamiętasz. Mieszkam z rodzicami. Mamę Danka level 53, tatę Józek level 57. Mamę szanuję jak pojebany, bo dzięki niej nadal mogę mieszkać na ich garnuszku i to ona ratuje mnie przed pierdoleniem ojca, który jest jakimś bossem w gminie. Od zawsze go nienawidziłem, skurwysyn niszczył moje dzieciństwo, odkąd pamiętam. Nie pozwalał mi wychodzić na dwór i mieć znajomych, zapewne stąd moje zjebane kontakty z innymi ludźmi. Dawał kary na kompa, raz nawet podjebał mi kabel zasilający i chodził dumny jak paw, że haha, nie włączę już komputera. Szkoda, że nie wiedział, że idiota ma taki sam kabel w swoim pudełku z kablami do hehe wszystkiego, które trzyma w moim pokoju. Nie będę nawet wspominał, ile razy mi wyjebał, żeby pokazać, jakim to jest kurwa samcem alfa. Generalnie pojebany typ z wielkim ego i małym kutasem. Wiem, bo jak mu naprawiałem lapka, to przetrzepałem jego historię przeglądania i wyszukiwał w googlach hasło jak powiększyć penisa, problem z małym penisem itp. Moje życie seksualne to dno dna. Najlepsza baba to własna graba, <laughs> hehe. Całe dnie spędzam na przesiadywaniu w pokoju i przerwach na lurkowanie wszelkich czanopodobnych tworów. Przesiaduję na stronach porno. Jestem fetyszystą dosłownie wszystkiego, czego fetyszystą być tylko można. No oprócz pedofilii. Ustalam, że to moja granica, której nigdy nie przekroczysz. Jestem na etapie hartowania miecza do scat. Scat, według Wiki, sranie do mordy. Dosłownie. Mój standardowy schemat walenia konia do określonej kategorii porno wygląda następująco. 3 tygodnie konkretnego podniecenia tematem, a potem tydzień, który mi uświadamia, że trzeba iść o krok dalej. Tak zwana faza znudzenia. Dzień jak co dzień, dzień po dniu. Szukam jakiegoś fajnego filmu, nad którym mógłbym się seksualnie wyżyć. Lurkując trafiam na nagranie z 2004 roku, w stylu podrywacze PR, tylko jeszcze bardziej chujowej jakości. Słyszę polskie głosy i jaram się znaleziskiem skata w rodzimym języku. Postaram się opisać to nagranie. Na początku dwóch kolesi nagrywa kamerą, jak idą po klatce schodowej i szukają mieszkania swojej przyjaciółki. Typ, który nagrywa, praktycznie się nie odzywa. Za to Mirek w kremowym swetrze prowadzi to dziwne show. W końcu trafiają do mieszkania swojej znajomej i zostają otwarte drzwi. Wnętrze wydaje ci się, jakbym je już kiedyś widział, ale pierdolę to i z torpedą na wierzchu czekam na rozwój wydarzeń tego złota polskiej kinematografii. Dwóch Januszy polskiej pornografii wchodzą do pokoju, w którym na łóżku siedzi gruba, brzydka Grażyna w masce świni na twarzy. Lekki kek. Przewijam kawałek zniecierpliwiony. Grażyna kuca dupą nad Mirkiem w swetrze i stara się wydalić kał z dupska na jego twarz. Zabieram się do konkretnego masowania swojego pytona. Czujesz dobrze. Mimo podśmiechiwania się z polskich komentarzy w tle nie przestaję. Cały czas zerkam na obraz zawieszony nad całą scenerią tego dziwnego przedstawienia. Jakbyś go już kiedyś widział. Przedstawia jakiegoś panicza na koniu. Generalnie straszny kicz. Nagle Mirek w swetrze dochodzi z gównem Grażyny w ustach i przejmuje kamerę od tajemniczego Janusza. Po 20 sekundach machania kamerą ukazuje się tajemnicza postać wcześniejszego kamerzysty.
O kurwa. Pyton wypada mi z łapy. Nie wierzę temu, co widzę. Zatrzymuję film na momencie, w którym twarz tajemniczego Janusza widoczna jest najlepiej. Okazuje się, że to mój ojciec. Trochę młodszy co prawda, ale to mój ojciec Józef! Boss gminy! Człowiek, który dał mi życie i wychował na spierdolinę! Mój chuj opadł już całkowicie i mam wrażenie, że zapadł się do środka ze wstydu, jak był walony do filmu, na którym twój stary za chwilę będzie miał gówno w mordzie. Odwracam się na swoim jebiącym obracanym krześle, mając za sobą stop klatkę z moim ojcem zajaranym faktem tego, że zaraz będzie miał srane na ryj. Boję się tego, co będzie dalej, boję się kontynuować seans. Nie wiem, ile czasu mija, ale w końcu zbieram się na odwagę. Klikam magiczny guziczek play. Z martwą twarzą oglądam dalej. Bez wnikania w szczegóły, mój stary dostaje klocem na ryj i po krótkim stosunku z tłustą Grażyną spuszcza się na nią, ocierając się gównem. Mam łzy w oczach, ale staram się być twardy. W przeciwieństwie do mojego fiuta, który już zdążył się spakować i kupić bilety, bo chce wypierdolić jeszcze dzisiaj z zażenowania. Wklejam link do tego chorego gówna do notatnika i zapisuję w najmniej oczywistym miejscu. Tu nie ma nic ciekawego. .txt. Mijają 3 dni. Od tamtego czasu nie waliłem konia, nie mówiąc już o oglądaniu jakiegokolwiek porno. Staram się unikać ojca, bo za każdym razem mam przed oczami jego uśmiechniętą twarz z ustami pełnymi gówna tłustej Grażyny. Mimo tego staram się zapomnieć o tym, co widziałem. Lurkuję jakiegoś czana i staram się odnaleźć radość życia w śmiesznych hehe memach. Ktoś otwiera drzwi do pokoju. To stary. Wrócili z zakupów. Wchodzi do pokoju z uśmiechem na ustach, tak, tym uśmiechem, i kładzie mi na biurku Snickersa Trio. Widzisz, jak mieli coś w ryju. Mówi, no żona, coś słodkiego od ojca. <laughs> Gdy otwierał usta, mielił w nich Snickersa. Siedzisz w bezruchu, powstrzymując odruch wymiotny, widząc oczami wyobraźni sceny z pamiętnego filmu. Dziękuję. Co ty taki przerażony? Nie zatrute przecież. A w ogóle ta ciotka Ania z Wawki przyjedzie do nas za tydzień. Posprzątaj ten syf, kurwa, żeby wstydu nie było. Okej, tato. Wyszedł. Ja pierdolę. Nie mogę z tym żyć normalnie, muszę się dowiedzieć więcej. Tryb Sherlock Holmes activated. Czekam na moment, aż starzy wypierdolą z chaty i pozwoli mi to bez stresu przeanalizować pornola z moim ojcem w roli głównej. W międzyczasie udawałem, że wszystko jest w porządku. Zamieniłem nawet kilka słów z ojcem, zgrywając miłego, a Snickersa pod osłoną nocy wyjebałem przez okno. Nadszedł wielki dzień. Pojechali na zakupy, przed przyjazdem jakiejś pizdy ciotki Janki z Warszawy. Nawet nie wiem, kurwa, kto to. Zabieram się za oglądanie. Ze skupieniem analizuję film sekundę po sekundzie. Dowiaduję się, że ten Mirek w swetrze to faktycznie Mirek, a ich koleżanka od srania to... O kurwa. Aneczka.
Mam nadzieję, że to nie ciocia Aneczka z Wawki. Na końcu jest podany link do strony wytwórni tych polskich skatpornoli. Wpisuję go w przeglądarkę, ładuje się chuj wie ile, ale w końcu pojawia się różowe tło i żadnej treści. Kurwa. Zbadaj element. Jedyne co znajduję to jakieś niedojebane kawałki HTML-u i e-mail. mirek.kowalik@wp.pl. Wyszukuję go w Google'ach. Znajdujesz go na nk.pl. O chuj, to jeszcze istnieje. Żeby mieć pełen dostęp do jego profilu, musisz się zalogować. Staram się przypomnieć sobie login i hasło do tego upadłego gówna. Po licznych próbach zgaduję. Inwigiluję profil Mirasa. Nic ciekawego oprócz kilku zdjęć z grilla i komentarzy licznych grażyn w stylu ale się zmieniłeś, Miruś, pozdrawiam z rodzinką. Wyszukuję swoją rodzinę w jego znajomych. Po godzinie lurkowania i rzeżuncji ze zdjęć z twojej rodzinki wpadam na pomysł znalezienia tej Aneczki. Mam cię, kurwa. Okazuje się, że to faktycznie moja ciocia. Aparycja ta sama co na filmie. Nawet ma jedno zdjęcie z plaży, na którą pozuje na walenia, ukazując swoje cudowne fałdy sadła. Anna Walicka. Ma profil na Facebooku. Wpadam na pewien pomysł, ale najpierw upewniam się, że Miras nie ma konta na Facebooku. Zakładam mu konto, dane upodabniam do tych z NK i zapraszam do znajomych Ankę. Grzecznie zaczynam rozmowę. Cześć Ania, jak ja cię dawno nie widziałem. Super wyglądasz. Tego samego dnia Anka akceptuje prośbę o dodanie do znajomych i odpowiada: Mirek, Jezu, ty żyjesz. Już myślałem, że cię zabili w tych Niemczech na robocie, hehe, bo kontaktu z tobą nie było tyle lat. Opowiadaj, co tam. Gadka, szmatka, pierdolenie. Anka łyknęła bejt jak pelikan żabę. W końcu wysyłam jej tego pornola, uprzednio pobierając go, żeby nie nabrała podejrzeń i uwierzyła, że miał go gdzieś schowanego. Anka wyznaje, że tęskni za tymi czasami i niedługo wpada do Józefa, więc może powtórzą te wyczyny z tamtych czasów. Oż ty kurwo jebana. Drążę temat dalej i dowiaduję się, że mój stary regularnie zdradzał moją mamę z Aneczką. Pytam się jej, czy ma więcej nagrań ze starych czasów. Przez jakiś czas suka nie daje się przekonać, ale w końcu wysyła kilka nagrań. Prawie na każdym jest mój stary. Zaczynam tracić wiarę w cokolwiek. Mam ochotę pokazać to matce, ale nie wiem jak zareaguje, to trudne. Żyję w świadomości, że twój stary to większy skurwol niż myślałem. Mam ochotę wjebać mu strychninę do kawy, ale na horyzoncie ukazuje się szansa na coś o wiele większego. 2 dni przed przyjazdem ciotki Aneczki okazuje się, że przyjechać ma połowa rodziny. W tym młodszy brat mamy Romek, taki jebany z wyrol 50 cm w bicepsie, który nienawidzi ojca chyba od zawsze i nawet nie stara się udawać, że jest inaczej. Ojciec każe mi nagrać zdjęcia z wakacji na płytkę z Turcji, żeby się pochwalić rodzince, jakie to zajebiste życie prowadzi. Ma zamiar puszczać to jak zwykle z DVD kupionego chuj wie ile lat temu. Wiem, że sprzęt ma auto odtwarzanie i nie masz wpływu na to, co się pojawia na ekranie po włożeniu płyty. Nagrywam dwie płyty. Jedną ze zdjęciami z Turcji, a drugą z dowodami na zdradę. Tą dobrą dostaje mój stary, druga czeka schowana na odpowiedni moment.
To ten dzień. Rodzina się zjeżdża, jest też oczywiście ciocia Aneczka, która przyjechała z tym jebanym obrazem jakiegoś piździelca na koniu w ramach prezentu dla ojca. XD. Wszyscy uśmiechnięci i szczęśliwi. Jedynie wuja Romek patrzy swoim zwyrolskim wzrokiem na ojca. Wujek to dobry człowiek, całe życie pracował na bramce w klubie Elektra. Regularnie chodzi na siłownię, kiedyś trenował jakieś jiu-jitsu na kiju z aparycji podobny do Mariana Kowalskiego. Starego nienawidzi dlatego, że uważa go za totalnego buca i zjeba z kijem w dupie. Przychodzi ten moment. Ojciec zaczyna wygłaszać swoją klasyczną przechwalankę o tym, czego on nie dokonał. W końcu przechodzi do tematu wakacji w Turcji. On jeszcze nie wie. Zaraz pokażę wam zdjęcia, cośmy z Danką zrobili. Wkłada podmienioną przeze mnie płytę do DVD. Panowie, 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 inben czas zacząć! Oczom gości ukazuje się mój stary, ubabrany gównem, jebiący małą spaską ciotkę z maską świni na twarzy. Audio specjalnie podkręcone na 1488 decybeli, żeby wszyscy ochujeli. Rodzina zamarła na ten moment, a babcia chyba na trochę dłużej. Jedynie wujek Romek uśmiechnął się pod nosem i powiedział głosem bestii. A nie mówiłem, Danusia, żebyś tego chuja zostawiła już dawno. Westchnął, po czym podszedł do mojego starego i wypierdolił mu solidnego poskramiacza na ryj. Na ryj, który żuł na ekranie gówno cioci Aneczki, spuszczając się jej na cycę. Wyłączcie to, błagam, ryknął ktoś histerycznie z widowni. Wujek Romek zabarykadował dostęp do DVD i wyryczał. Patrz, patrz, Danusia, patrz, dla jakiego chuja tyle lat obiadki gotowałaś! Ojciec doszedł do ciebie po ciosie, który powinien go zabić. Z histerią w głosie i łzami w oczach wykrzyczał. Anon kurwa, gdzie on kurwa jest ten szczel, zajebie go! Wbiegł do mojego pokoju, ale mnie już tam nie było. Jestem poskramiaczem zdrajców, synem Danuty i siostrzeńcem Romana, strażnika Elektry, wojownikiem sprawiedliwości, intrygantem tej dekady. Ja decyduję o życiu i śmierci, o porządku i chaosie, o wojnie i pokoju. Jestem Legionem! Mój ojciec stracił pracę i szacunek w całej gminie. O sprawie mówiono w całym kraju. Mimo że nie znaczył zbyt wiele dla polityki, to sprawa zainteresowała media. Może dlatego, że rozesłałem jak wpierdala gówno każdemu z jego skrzynki mailowej, do której miałem dostęp, bo ten imbecyl nie miał nawet hasła na komputerze, a do tego rozesłałem nagranie do każdej osoby, którą miał znajomych na Facebooku. Zadbałem też o to, żeby nagranie nie zniknęło za szybko z internetu. Udostępniłem je na największych stronach ze Scat w sieci. Moja mama zostawiła mojego ojca, ten popadł w alkoholizm i najprawdopodobniej wyjechał z kraju, bo słuch o nim zaginął. Mama mimo wieku znalazła nowego mężczyznę, młodszego kilka lat przyjaciela wujka Romana, Stefana, który pracował z nim przez wiele lat na bramce w klubie Elektra. Babcia przeżyła zawał, ale jej stan jest już w porządku. Aneczka aktualnie znajduje się w szpitalu psychiatrycznym i nie zapowiada się, żeby cokolwiek miałoby się zmienić.
Jeśli o mnie zaś chodzi, uznałem, że mój sprytny umysł i dedukcja, której nie powstydziłby się sam Sherlock Holmes, przydadzą się do czegoś więcej niż lurkowanie czanów. Ukrywam się z daleka od ludzi. Nauczyłem się wszystkich możliwych języków programowania. I zostałem hakerem. Najlepszym w swoim fachu. Zapytacie, co z tajemniczym Mirkiem w kremowej swetrze? Mirek? Mirek to zupełnie inna historia.